Wróciła nasza perełka.
Raczej nie tylko na 2 lata, no.
Na kilka...
Może w 2 lata się wyrobię z tym projektem. Zobaczymy.
O, to tu właściciel jeszcze stoi.
No. Ostatni Mohikanin.
<laughs>
Jezus.
Trochę tu już zrobione, nie?
No.
Skrzynia piątka.
Ale ta skrzynia co, sprawowała się dobrze?
Jo. No tam wiesz, w sumie ja to, wiesz, na tej czwórce nie jeździłem takie trasy tam, nie, że tam nie ma za bardzo porównania, no ale daję radę.
To ile chcesz zobaczyć?
Żuk w benzynie w dodatku.
Najwyżej to...
Pięciobiegowy.
<laughs> Ja tam nie pożyczam, bo mi kupić. Nie, nie chcę. Ja bym jeździł. <laughs> Kurwa, na grzyby.
No Patryk wam do zabawki, kurna.
To on jest chętny. On lubi takie rzeczy.
Nie masz prawo jazdy, to zapalaj i jedź.
Zaraził mnie.
Już mówi, może Wojtek będzie chciał komara do Holandii. <laughs>
Trochę pozmieniane. Wyjdę.
Wyjdziesz? Ale dyskoteka nie gra. A, to już wie, gdzie się włącza.
No, będzie kurna się bawić.
Powiedz, można pospać, potańczyć, jo?
Potupaja można zrobić. W środku. Wiejską potupaję.
Kręcicie to, Patryk? Chciałbyś jeździć? Do roboty byś pojechał, nie?
Inaczej by było.
O Jezu, oni by się posikali. <laughs> Zaopatrzenie przyjechało, co?
I o zaopatrzenie, kurna, alkoholowe.
Żeby popatrzeć, każdy po stówie.
No.
Co?
No i oto taki żuczek mojego kolegi.
Mama chce, żebyś melodię włączył.
Ha.
Serio! Rączki!
Ten czerwony przy zapalniczce.
<laughs>
Czerwony dzwonem.
Halo?
No, dzwonią już.
Dzień dobry.
Do widzenia.
Mam.
No. No to tyle z prezentacji.